ukraińskie słowo. Serdecznie witam w ukraińskim słowi. Nasza programa realizuje się dzięki dotacji Ministra Wewnętrznych Spraw i Administracji Republiki Polska w ramach projektu Sojuszu Ukraińców Pilasza. Przemikrofoni Ludmila Labowicz. W dzisiejszej po ciekawym się, jak prochody majster klasy w Wieloletniej Początkowej Szkole Świętych Kryla i Mefodia w Перед великоднем діти, які вчаться української мови, розмальовували писанки, а нашу передачу починаємо від пісні Оставайтесь з нами. Що її нема, мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібню сіньку ялинку, Поясочок поміж них на тато Молодець Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу на води. Велик... неділю Великдень, головне християнське свято. Щоб підготувати дітей до його святкування, у школах, в яких відбувається навчання української мови, проходять перед святом різного роду майстер-класи. Такі заняття відбувалися в усіх групах в громадській початковій школі святих Кирила й Методія в Білостоці. Запрошую на зустріч з учнями, які вчаться української мови. То як є риска, то нічого, то маєш без риски. Називаюся Поліна Трошінська і малює яйко. А які взори малюєш? Будь які взори, так. А вже раніше малювала такі яйця, робила писанки? Так, робила. А ти сама є звідки? З України. Вдома теж розмальовували яйця на різні кольори. Ну, в восклі ні. Я називаю Соня. І... Krasz w jajcach. W pisankę? była nie. A jaki wzory chcesz zrobić? Rizny. Ja nazywam się Nina Kolcz i mają jajca. A jaki wzory chcesz zrobić na jajeczku swojemu? Rizny. My starajmy się żyć i pracować, zgodnie z, z takoż obradowym i cerkownym kalendarzem. Karolina Chmur, czytelka ukraińskiej mowy w Gromadzkiej początkowej szkoli światy, Kryla i Mefodia w Bielostocji. Jak raz zbliża się święta Wielkogodnia, to my wybraliśmy, że będziemy robić pisanki, pisanki woskom. I tutaj mamy, jak raz pracujemy z średnią grupą. Tutaj pojednani klas trzeci i one woskom robią jakieś tam wzory, no i później farbujemy farbuje no, myślę już takim tradycyjnym sposobem. W minionych to też były inne masterklasy, bo je wypikali lapy i wypiekali buslowie łapy i zapraszuali różnych hosta, żeby to były to jakby w od samego początku istnowania szkoły takie zajęcia je. Tak, tak na sprawdzie, to my przejęliśmy sposób, jak widać się, z Bielska, bo w Bielsku takie zajęcia je i tak samo my jakby wyszli w te zajęcia. My już że takim samym sposobem tak na majbudnie do majom taką może integracyjną зустріć z dziewiątką. No jak w się tak na cały dzień, żeby dzieci poznajomali się bliżej. My tak jeździliśmy razem na deklamatorski konkurs i było się także, to, że trzeba było wyuczyć wirszy i skazać. To taka fajna integracyjna zustrycz z, z ma jaki chodził na ukraińsku mowu ze szkoły nr 9. Nabieram wisk w toje, tak? żeby to je w se rozpustyło się. I z toho ma mają wytykany płynny wisk. I owo naszą na jaję. I teraz pamiętajcie, co malujemy teraz, teraz mamy jajce takie niepofarbowane, tak, ani niczym. To to, co będziemy malować, nie się. Rozumiecie? Nazywam się Mikołaj, lubię pisanku. Widzisz, co tam, taki litery ty napisał, tak, napisań ci, co napisał. Chrystus woskryty. Ja nazywam się Mikołaj. Ja robił pisanku. I co u tebe napisańcie je? Chryska z kresy. I też masz baczu zajcia. Tak. Ja nazywam się Michał. I robił pisanku. A czy ty wże robił w pisanki? Tak, ja robił pisanku. Dajki kolory chcesz zrobić? Na różny kolor. Mnie nazywa się Dominika Łabowicz. Robimy pisanki. Ja piszę chrystus z skres i robię jakieś wzory. A na jakie kolory rozmalowujesz jajko? Czerwony i żółty. W minionych rakach między moją, ale zajęcia tutaj przychodzę do z Ukrainy. Majstry, my robiły taki ryzwiany przykres. Po no, prostu się z tych zainat. no jak daście, jak wychodzicie, jak przychodzicie, tam kiedyś jeździli. W chaćkach też była duża taka fajna spotkania, my wypykaliśmy tam bułoczki, chodzili, byli na urodziny. Także taka też fajna była ekskursja, taka pojednanie tradycyjnej kulinarni z menułym i tepersznim życiem w chaćkach. Jeździli w koszlikach, pobywali. Myślimy, może wdać się odnowić częstsze czy częstsze integracji, także z innym środowiskiem. Nie ono tutaj w Kryle Metodia. Jak w tym roku w ogóle zorganizowane zajęcia? Czy one w większym stopniu tak jak w minionych rokach? Można powiedzieć, że w większym stopniu tak jak w minionych rokach. Dzieci mamy podzielone na trzy grupy. W jednej grupie no to je Pojednani trzy klasy i ja mają na tych zajęciach jakieś 12 czy 13 osób. No i jeszcze pierwsza, druga klasa i i trzecia jeszcze czwarty. Krim wyuczenia mowy, kim wyuczenia wierszyki kim wygląda dyplomatarski tak już także się jakimiś takimi majsterklasami, Może późniejsze będę też wyszywaty. No starajmy się, żeby dzieci, no jasne, czytali i znali umowę, ale także znali też pro Ukrainę, pro sytuację na Ukrainie, czy teraz, czy kiedyś, pro historię i także pro taką naszą miejscową kulturę. Późniejsze będę nosy, to jak to ja pomaluję, na przykład na żółto, to późniejsze mo, możemy na tym żółtym zrobić takie kropki z wosku i one będą żółte. Choć pomaluję na przykład na inny kolor, ok? Ось так проходили писанкарські майстер-класи в громадській Початковій школі святих Кирила й в Білостоці. А перед нами ще повідомлення. У неділю 19 травня у Більському будинку культури в Більську відбудеться 20. едиція конкурсу української пісні з Підляської криниці. Зголошення на конкурс можна висилати до 8 травня на електронну пошту konkursmaupazub.org.pl Usi dokumenty dostępne na sajcie organizatora Sojuszu Ukraińców Pidliasza. W naszej programie CUSE Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Nasza передacza zawerszuje się. Wszystkim naszym słuchaczom, którzy teraz świętują Wielki Dzień, uważamy zdrowych i szczęśliwych Wielkodniów Świat, spokoju i miłości. Naszą następną programu zapraszamy słuchać za tydzień. Nowy wywiad Ukraińskiego Słowa jak zawsze, każdego czerwca. Zostawcie nam wszystko dobre. Зустрічаєм свято великодня, в синім небі світиться зоря, вся є паска мами долоні. saiu and Слухали ви передачу українською мовою українське слово.